Na morzach i oceanach istnieje definicja orania mórz i oceanów, czyli pływania w ten sposób, by płynąć jak najdalej, jak najdłużej, nie zwracając większej uwagi na to, co nas otacza i co spotkalibyśmy w porcie, gdybyśmy do niego zawinęli. Podobnie jest na drogach. Możemy też orać drogi. Możemy jechać tysiące kilometrów, żeby osiągnąć cel, ale możemy też tą drogę trochę wydłużyć, by podczas jej trwania odwiedzić miejsca wyjątkowe. I dzisiaj do takiego wyjątkowego miejsca Was właśnie zabieramy. W drodze do Chorwacji, gdybyście chcieli odwiedzić ten wyjątkowy kraj lub popływać tu pod żaglami, możecie też zajrzeć do piramid w Bośni i Hercegowinie. Gdyby wierzyć, że są naturalne i są piramidami, to byłyby największe na świecie. A o szczegółach w dzisiejszym podcaście. Zapraszam do materiału. Adam Jakubczak.
Kalina Jakubczak.
Podcast Podróże.
Tajemnice, mity i legendy.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy podcastu Tajemnice, mity i legendy. Wszyscy, którzy znają nas, naszego materiału i podcastu Władcy Wiatrów, wiedzą, że znamy też definicję orania morza i jesteśmy jej głębokimi przeciwnikami. Otóż żeglarstwo i podróże powinny tym różnić się od takiej trochę źle pojmowanej turystyki, że sama podróż i przemieszczanie się jest też częściowo naszym celem. Widać to szczególnie w żeglarstwie, kiedy płyniemy do celu, ale sama podróż, czyli żeglowanie, również sprawia ogromną radość i satysfakcję. Dlaczego nie zrobić tak z podróży samochodowej? Czy jadąc do Chorwacji, która niewątpliwie jest perełką żeglarstwa Europy, nie możemy tego czasu, tych kilku tysięcy kilometrów po drodze spędzić w sposób miły, ciekawy, ale też podróżniczy i trochę tajemniczy? To oczywiście pytanie retoryczne, bo wszyscy wiemy, że możemy. Jeśli chodzi o rejsy żeglarskie, to jest to dość trudne. Rejsy zaczynają się w sobotę o siedemnastej, zatem jak wyjedziemy samochodem z Polski mniej więcej w piątek po południu, to właśnie po południu będziemy też w sobotę w Chorwacji. Zatem będzie to czas na zrobienie zakupów i zaokrętowanie się na wynajęty jacht. Czy można zrobić to inaczej? Tak. Wystarczy zaplanować wizytę w miejscowości Visoko, która jest ponad trzydzieści kilometrów od Sarajewa, na czas powrotu do Polski. Przecież rejsy kończą się o dziewiątej rano w sobotę w Chorwacji właśnie. Zatem przed nami prawie dwa dni wolnego czasu, nim w poniedziałek rano będziemy musieli udać się do pracy. A zatem, drodzy słuchacze, wyobraźcie sobie, że z Sibenika, z którego dla Was właśnie w tej chwili z pokładu jachtu nagrywam ten podcast, przez Austrię ten najpopularniejszy sposób dojazdu do Polski jest tysiąc trzysta pięćdziesiąt sześć kilometrów do Warszawy. Natomiast ta droga przez Sarajewo to raptem tysiąc czterysta pięćdziesiąt pięć kilometrów, zatem tylko sto kilometrów dalej. Oczywiście jest to droga trochę dłuższa, jeśli chodzi o czas, bo nie zawsze przebiega bardzo łatwymi do podróży autostradami. Ale to o to chodzi trochę w podróżach, żeby niekoniecznie były łatwe i nudne, tylko ciekawe i niezapomniane. Do takiej podróży Was dzisiaj właśnie zapraszamy. W miejscowości Visoko istnieją prawdopodobnie największe na świecie piramidy, które można łatwo obejrzeć. Bilet, by wejść do nich, do kanałów, które są pod nimi i usłyszeć prelekcję ich odkrywcy, doktora antropologii Semira Osmanagicia, to raptem pięć euro. Zatem warto wybrać ten kierunek. Ale przez chwilę zastanówmy się, czym są właśnie owe osławione piramidy w Bośni i Hercegowinie. Otóż to prawda. Na zaledwie trzydzieści pięć kilometrów nad północ od Sarajewa w dwa tysiące piątym roku doktor Semir Osmanagić, serbski archeolog, ogłosił, że odnalazł w tym miejscu piramidy. Początkowo były to nie jedna, a trzy, prawdopodobnie największe piramidy na świecie, a zatem piramida Słońca, Księżyca i Smoka. Dziś już wiemy, że jest ich pięć. Dołączyły jeszcze dwie mniejsze piramidy. Niestety doktor nie jest doktorem archeologii, tylko antropologii, a mało tego, nie jest poważany przez tak zwany główny nurt archeologii, któremu trochę nie w smak, że, że Europa jako jeden z nielicznych kontynentów, na którego powierzchni nie było piramid, dziś może mieć też własne piramidy. Otóż doktor Osmanagić uważa, że odkrył na największą piramidę świata, jak mówi on sam. Jestem przekonany, że wzgórze Visocica było kiedyś piramidą. Już sam kształt góry jest wielce podejrzany. Jej stożek jest bowiem nadzwyczaj regularny. Szczyt natomiast nieregularnie płaski, tak jakby miała być tam szczytowa platforma. Ponadto góra, która dokładnie zorientowana jest względem stron świata, co jest regułą wśród konstrukcji megalitycznych, do których zaliczają się też piramidy egipskie. Jakby tego było mało, największa góra nazwana Piramidą Słońca ma w pobliżu dwie dodatkowe konstrukcje megalityczne. Towarzyszą jej, tworząc regularny kształt trójkąta, których cień podczas przesilenia wskazuje dokładny kierunek północny. Dużo przypadków, przyznam szczerze, jak na twór naturalny. Ale czy mogło tak powstać coś po prostu przypadkowo? Ależ oczywiście. Jednak to nie jedyne dane, które towarzyszą temu wyjątkowemu miejscu.
W dwa tysiące szóstym roku, kiedy doktor na początku zaczął prowadzić pracę, badacz wraz z ekipą zaczęli przeglądać miejscowe legendy, ale też rozpoczęli prace wykopaliskowe. I to, co odkryli, bardzo szybko upewniło ich w ich przekonaniach. Jak mówi, już pierwszego dnia wykopalisk, co wprost niewiarygodne, natrafiliśmy na wylot podziemnego tunelu, który zaczyna się u podnóża piramidy, opowiada. Następnie po zdjęciu darni niewielkiej warstwy ziemi odsłoniliśmy kilkanaście regularnie obciosanych kamiennych bloków, które w moim przekonaniu niegdyś stanowiły warstwę licującą powierzchnię boczną piramidy. Po pierwszym miesiącu prac potrafiliśmy zlokalizować też domniemane strefy wejść do wnętrza piramidy. Jesteśmy przekonani, że tworzą sieć podziemnych komór i korytarzy, które są odpowiedzialne za wiele anomalii obserwowanych tu od niepamiętnych czasów. Gdy zaczęliśmy pracę, mieliśmy w rękach tylko poszlaki. Teraz zmieniły się w dowody. W miarę postępów naszych prac dowodów przybywa. Gdy prace się rozpoczęły, doktor Semir Osmanagić miał czterdzieści pięć lat. Dzisiaj lat ma już ponad sześćdziesiąt. Jednak już wtedy, w dwa tysiące szóstym roku, byli świadomi tego, że jeżeli uda im się udowodnić swoje odkrycia, wprawią w zakłopotanie większość sędziwych archeologów. Jednak minęło prawie dwadzieścia lat i nadal nie udało im się tego udowodnić, chociaż dowodów nagromadzono naprawdę bez liku. Jednak warto pamiętać, że doktor, który w zasadzie jest biznesmenem ze Stanów Zjednoczonych, wrócił do kraju, w którym się urodził po wielu, wielu latach, większość prac finansuje samodzielnie. A jeżeli dodamy, że Piramida Słońca, czyli góra o nazwie Visočica, ma, licząc od podstawy, ponad dwieście dwadzieścia metrów, podczas gdy wysokość największej piramidy w Gizie, piramidy Cheopsa, to raptem tysiąc sto czterdzieści sześć przecinek sześć metra, to też możemy uświadomić sobie, jak ogromną pracę wzięli na własne barki. Już kilka dni, a później miesięcy i lat podczas rozmów z miejscową ludnością i słuchania historycznych opowiadań i legend o tym miejscu, dowiedzieli się o wielu anomaliach, które tam występują. Na przykład śnieg, jeśli spadał, to na zboczach właśnie góry utrzymywał się dużo dłużej niż gdziekolwiek indziej. Wnioskowano z tego, że góra jest bardziej wychłodzona niż inne wzniesienia w tej okolicy. Dlaczego? Bo w jej wnętrzu są jakieś nieznane korytarze, które sprzyjają stwarzaniu miejsc tak zwanych zestoisk mrozowych. Miejscowa ludność przytaczała też pewne zdarzenia z czasów drugiej wojny światowej, które utkwiły im bardzo w pamięci. Gdy w pobliżu góry spadały bomby lotnicze, odgłos ich wybuchu dochodził spod ziemi. Jakby cała góra rezonowała, a w środku była pusta, przenosząc odgłos wybuchu nawet bardziej pod ziemią niż nad ziemią, jak ogromny, gigantyczny instrument. I już kilka miesięcy po rozpoczęciu wykopalisk okazało się, że doktor potrafi potwierdzić tą właśnie legendę.
Cytując słowa doktora, do tej pory posługując się georadarem, we wnętrzu góry namierzyliśmy około czterech kilometrów wewnętrznych tuneli. I warto zauważyć, że mówi to doktor, który często jest w skórzanej kurtce albo bezrękawniku i zawsze z nieodłącznym skórzanym kapeluszem. Dlatego też przez miejscowych nazywany jest bośniackim Indiana Jonesem. Ale jak mówi dalej, jestem pewny, że jest tuneli więcej, a także, że więcej niż przypuszczamy. Prawdopodobnie prowadzą do jakichś większych komór i pomieszczeń. Odnaleziono ślady ludzkiej inteligencji w tym masywie i jest to na pewno sensacyjne, a to dopiero początek. I tu myślę, że bardzo trafne jest porównanie. Doktor Osmanagić porusza się na podstawie legend. A jak historia to już nam wielokrotnie wskazała, to właśnie legendy były czasem powodem spektakularnych odkryć. Wystarczy wspomnieć Henryka Schliemanna, który zawierzył legendzie i odkrył Troję. A w swoich czasach również był uważany za, jak to się wtedy mówiło, szarlatana nauki. Dziś jest wybitnym naukowcem, chociaż bardziej w przekładach historycznych niż doczekał się tego za swojego życia, bo czasem warto jednak być samodzielnym, ufać swoim instynktom i brnąć do celu, by samemu poddać coś weryfikacji, czy jest prawdą, a nie. I nie zawierzać tylko opinii publicznej, która czasem nie jest prawdziwa. Zatem, czy największa piramida świata jest w Europie, czy to herezja? Jak czytamy w znanej polskiej gazecie Poznaj Świat już w dwa tysiące szóstym roku. O prawdziwości twierdzenia, że góry nie są dziełem naturalnym, była przekonana Nadia Nukic, geolog, który w masywie gór odnalazł kilkadziesiąt anomalii, wskazujących na to, że przynajmniej niektóre partie wzgórza są tworem rąk ludzkich. Razem z Nadią natrafiliśmy na warstwę, którą nazwaliśmy fałszywym betonem, opowiada Osmanagić. Była to nienaturalna mieszanka żwiru, z którego zostały uformowane bloki pokrywające warstwę wzgórza. Być może góra istniała tu już zawsze, tylko jakaś starożytna cywilizacja pokryła ją dodatkowo warstwą uszlachetniającą ją i zwiększającą jej trwałość. Dziś po latach już wiemy, że materiał ten został poddany licznym badaniom obiektywnym. Z całą pewnością jego wytrzymałość jest dużo większa niż jakiekolwiek naturalne warstwy w tym regionie. I w ogóle jest dużo większa niż nawet dzisiejszy beton, który stosujemy dziś w dużych konstrukcjach, które są najwyższym, najbardziej spektakularnym dziełem naszej też cywilizacji. Kto i dlaczego i jak stworzył go wtedy, Na to pytanie nie potrafimy odpowiedzieć. Już kilkadziesiąt lat temu mieliśmy też do czynienia z pytaniami za i przeciw na temat prawdziwości właśnie tych konstrukcji. Od tego czasu wiemy, że pod górą są cztery bardzo długie tunele. A wiemy też, że odkopano tylko kilkadziesiąt procent ich całej długości, ponieważ już kilka lat temu rząd Bośni wycofał się z finansowania prac w tym regionie. Nie tylko dlatego, że są osławione i kontrowersyjne, ale przede wszystkim dlatego, że Bośnia to bardzo biedny kraj. Upadający kraj na granicy wojny domowej ze strefą serbską, która chce się w ogóle od niego oddzielić. Tylko lokalne władze odrobinę pomagają właśnie w rozwoju tego regionu. Stworzono dodatkowe ulice, parkingi i trochę infrastruktury miejskiej, pozwalając na to, żeby osoby z zewnątrz mogły cieszyć się tym miejscem spektakularnym, trochę ciekawym, trochę tajemniczym, ale też mającym dużo wydźwięku New Age. I co ciekawe, wiele osób jadąc do Bośni wybiera Medjugorje jako miejsce, gdzie mają miejsce cudowne ozdrowienia, gdzie miało miejsce objawienie maryjne, którego nawet Watykan, prawdę mówiąc, nigdy nie potwierdził. Jednak usankcjonował to miejsce jako sanktuarium maryjne, ale raczej z tego powodu, jak dużo osób to miejsce odwiedza, niż to, że jest to miejsce udowodnione jako miejsce objawienia maryjnego. Byłem w jednym i w drugim miejscu. Osobiście bardziej polecam odwiedzenie piramid niż samego miejsca Medjugorje. Po pierwsze, uzdrowień w piramidach, albo raczej wyleczeń było setki razy więcej. A po drugie, rzeczywiście miejsce w Medjugorje jest naprawdę plastikowe. Tysiące straganów, które otaczają to miejsce, sprzedając dewocjonalia w stu procentach pochodzących z Chin, naprawdę niszczy to miejsce i jego mistykę, także żałuję, że tam byłem, a tego, że byłem w piramidach, naprawdę nie żałuję. Cóż, do uzdrowień i do relacji z tych uzdrowień jeszcze wrócę. Jednak teraz wróćmy do za i przeciw samej prawdziwości tezy o tym, że to są piramidy. W historii już niejednokrotnie zdarzało nam się, że podobne tezy powstałe na podstawie właśnie przesłanek albo legend sprawdzały się. I jak to możemy czytać również Poznaj Świat, podobnie było na płaskowyżu Marcahusi w Peru, których pochodzenie przez wiele dziesięcioleci spędzało sen z powiek ekspertom i oczywiście powątpiewali oni w ich autentyczność. W tym dzikim zakątku Andów na ogromnej górze stołowej zachowały się kamienne giganty i przez długi czas powątpiewano, czy są wytworem jednak rąk ludzkich, czy też są wytworem naturalnym. I dopiero prawie u schyłku dwutysięcznego roku, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, udało się jednoznacznie rozstrzygnąć ten dylemat. Okazało się, że giganty są skalnymi ostańcami, które kilka tysięcy lat przed naszą erą poddano starannemu intencjonalnemu, ręcznemu retuszowi, nadając im fantazyjne kształty rąk człowieka. Zatem, czy w Visovak było podobnie? Czy naturalnym górom nadano kunsztownie, ręcznie, intencjonalnie rys prawdziwych piramid? Tak właśnie twierdzi doktor Osmanagić. Przyznaje, że to najbardziej prawdopodobna teza. Choć jak to mówił w dwa tysiące szóstym roku, było stanowczo za wcześnie, by jednoznacznie wyrokować. Dziś mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty. W zasadzie już tak. Dlatego też wiemy na pewno. Liczne badania potwierdziły, że z całą pewnością wewnątrz góry są liczne tunele. I na pewno te tunele nie są kopalniami złota. Jak to sugerowało wielu sceptyków. Doktor Ewena Imanowica, emerytowana profesor archeologii na Uniwersytecie w Sarajewie, wręcz była oburzona oszustwem związanym z właśnie z piramidami, które odkrył nieprawdziwy archeolog. Jak to twierdzi, to jeszcze do dzień dziś podtrzymuje, a mówi to profesor archeologii. Tunele są prawdopodobnie pozostałościami starożytnej kopalni złota, podczas gdy gliny w zboczu, warstwy osadów, które wyznawcy uważają za elementy piramidy, są niczym więcej niż naturalnymi formacjami geologicznymi. Wszystko to mówi, że przyjęcie to, że to są piramidy stworzone ręką ludzką, jest absolutnie nie do przyjęcia. Denerwowała się, gdy to mówiła podczas wywiadu dla National Geographic. Dziś już jesteśmy przekonani. W żadnych warstwach, nawet dziesiątki kilometrów w pobliżu, nigdy nie występowały żadne minerały kopalne, a na pewno nie było na to żadnych przesłanek, a kopanie kilometrów tuneli podziemnych bez żadnej przesłanki w czasach, gdy nie miano ciężkiego sprzętu i nigdy nie odnaleziono w tym miejscu złota, jest, powiedzmy sobie, nieprawdopodobne. Podobnych tez, które na początku i do dziś mają obalać piramidy, jest bardzo dużo. Moglibyśmy je cytować godzinami, ale przyjrzyjmy się też innym aspektom piramid Visovak. Sceptycznie do góry podchodzą również Polacy. Do retuszowania gór naturalnych dawno temu przez ludy miejscowe. Nie wydaje mi się to prawdopodobne, mówi profesor Karol Myśliwiec, szef polsko-egipskiej misji archeologicznej w Sakarze, czyli w tym miejscu, które sprzyja głównemu nurtowi archeologii, jeśli chodzi o piramidy. Żeby powiedzieć, że budowla jest piramidą, trzeba by wykonać bardzo długie i skrupulatne badania terenowe.
Podobnego zdania jest też profesor Krzysztof Makowski, znawca archeologii prekolumbijskiej. Ci panowie, czyli odkrywcy piramid Bośni, mówią: dajcie mi górę, a udowodnię wam, że kiedyś była ona piramidą. I to nie jest takie proste. Bo to prawda, dzisiaj wiemy już też, że nadal nie udowodniono, że piramidy są prawdziwe, ale są tam. I inaczej niż Polacy twierdzi amerykański filozof Ken Wilber. Uważa, że piramidy są podświadomie odtwarzanymi przez ludzi wszystkich ras, wszystkich kręgów kulturowych na całej naszej planecie modelami ludzkiej duchowości. Są materializacją ludzkiego dążenia do transcendencji, do przebijania się i pięcia się coraz w wyższe piętra świadomości. Właśnie dlatego wznoszono je zawsze i wszędzie i prawie na wszystkich naszych kontynentach. Imperatyw do budowania jest głęboko zakorzeniony w naszej psychice. Dlaczego więc nie miałyby powstać także w Europie? Prawdę mówiąc, ich brak jest bardziej niepokojący niż ich obecność. I to też uznany znawca, chociaż filozofii, jednak niejednokrotnie trafnie wypowiadał się i twierdził już o niejednej megalitycznej konstrukcji. Bo to prawda, na pewno warto zajrzeć w to miejsce, które dziś jeszcze jest kontrowersyjne, a może dzięki temu jeszcze bardziej ciekawe, by je odwiedzić. Ale ma to jeszcze jeden aspekt. Otóż będąc żeglarzem, podróżnikiem, instruktorem żeglarstwa i bezpieczeństwa na morzu, jestem trochę sceptyczny co do wszystkich teorii uzdrowień, objawień, choć z wiekiem to mi się zmienia. Z całą pewnością, widząc niebezpieczeństwo, uczę i również sam tak robię, że najważniejszy jest scenariusz i zachowanie zdrowego rozsądku. Wszystkie trudne sytuacje powinniśmy ćwiczyć, opierając się na danych, wiedzy, ewentualnie czyichś wcześniejszych doświadczeniach. Choć wiem też jedno. Przeżyłem na morzu z rodziną sztorm wielokrotnie. I wiem też, że przeżycie podczas sztormu na morzu, a szczególnie na oceanie, nie jest realną sumą tylko tego, co mam, umiem i na jakiej jednostce płynę. W grę wchodzi również szczęście. I to szczęście to już jest taki iluzoryczny element, którego nie potrafimy ogarnąć. A zatem, czy wierzę, że w tym miejscu miały miejsce ozdrowienia i ludzie leczą się, nic nie robiąc? Nie. Jednak czy moja wiara zmienia to, że oni właśnie tak to odczuwają, że to się dzieje? A najłatwiej będzie nabrać własnego zdania, słuchając prawdziwych relacji. Zatem posłuchajmy.
Siedemnastoletnia Słowaczka Weronika Wrankowa przyjechała do Visoko z powodu problemów z oddychaniem na polecenie czeskiego lekarza Petera Hajduka, specjalisty z kliniki chorób płuc w Pradze. Jej historia zaczyna się w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy w wyniku torbieli zapalnej i trudności w oddychaniu pojemność płuc spadła o czterdzieści siedem procent. W związku z pogarszającym się stanem zdrowia Weronika niedługo po ustaleniu diagnozy przeszła poważną operację płuc. Program rekonwalescencji prowadzony przez profesora Hajduka opierał się na terapii biorezonansem, preparatami naturalnymi i witaminami. W programie rehabilitacji wybitny specjalista uwzględnił też wyjazd do Visoko ze względu na wysokie stężenie jonów ujemnych w podziemnych labiryntach tuneli Rawny jeden, dwa, trzy i niedawno odkrytego tunelu Rawna cztery. Po dwóch wyjazdach do Visoko na terapię w tunele Rawne młoda Słowaczka wyraźnie odczuła poprawę stanu zdrowia, co wykazały również badania. Po raz pierwszy od dwóch lat nie odczuwała bólu, a wcześniej ból klatki piersiowej niemalże ją paraliżował. Cierpiała od dawna. Cały proces leczenia, który obejmował pobyt w prehistorycznym labiryncie, ostatecznie zaowocował zwiększeniem pojemności płuc do obecnie osiemdziesięciu czterech procent. Podczas drugiego pobytu Weronika, chcąc oddać to, co dostała, brała udział jako wolontariuszka w oczyszczaniu odcinków prehistorycznego labiryntu. Nie dusiła się, a z satysfakcją pracowała jako młody archeolog amator. To oczywiście nie jedyne prawdziwe relacje potwierdzone przez badania naukowe. Następna. Pod patronatem czeskiego magazynu V M Magazine na początku dwa tysiące piętnastego roku zespół odwiedził Visoko i zwrócił szczególną uwagę na pomiary glukozy. Wtedy też uczestnikom eksperymentu Irka z Pragi mierzono poziom cukru we krwi czterdzieści pięć minut przed wejściem do tuneli. Poziom wynosił średnio siedem przecinek osiem moli na litr. To grupa ryzyka. Po godzinnym pobycie poziom spadł do pięć przecinek jeden. To poziom normalny. Oczywiście możemy mówić o myśleniu sprawczym, ale to już są badania na dość dużej grupie respondentów. Jeden z respondentów, Karel, przed wejściem miał poziom dziesięć przecinek pięć, a po by-, pobycie, czyli nic nie robieniu, tylko przebywaniu przez czterdzieści pięć minut, poziom spadł o ponad połowę. Jak to mówił ordynator szpitala w Pradze, takiego zjawiska jeszcze nie doświadczył i żadna farmakologia ani żadne badania naukowe o nowoczesnych technologiach nie mówią nigdy o tak radykalnym powrocie do zdrowia. Badania glukozy u uczestników eksperymentu utrzymywały się przez czternaście dni. Później niestety z powrotem do wcześniejszego życia w zabrudzonym mieście z dość nieciekawą dietą, poziom glukozy u uczestników eksperymentu zaczął stopniowo wzrastać. A to tylko kilka procent uczestników wróciło do poziomu sprzed eksperymentu. To ciekawe doświadczenie, prawda?
A może też inne relacje. Spędziłem czterdzieści minut w tunelach Rawny siódmego lipca dwa tysiące piętnastego roku z przyjacielem ze Słowenii. Na miejscu relaksowaliśmy się w komnacie uzdrawiania, a następnie zwiedzaliśmy wszystkie bloki ceramiczne. Byliśmy też zaskoczeni, jak wiele nowych rzeczy odkryto. Po wyjściu mieliśmy wrażenie, że spędziliśmy tam dziesięć godzin, a nie, że dopiero co wróciliśmy autokarem. Ciśnienie w oczach, zamglenie, jakie odczuwałem po podróży, zniknęły. Wiele razy wyjeżdżałem w góry i w przepiękne miejsca. Zawsze po podróży i pobycie w tych miejscach odczuwamy radość, ale też znużenie i zmęczenie. Nie działo się tak w tym kompleksie. Wyszłam dużo bardziej wypoczęta niż weszłam, mimo wcześniejszej podróży. To coś wyjątkowego, mówiła w wywiadzie Asia Dupanowic. Otóż podobne relacje można by cytować tysiące. Bardzo podobne są właśnie z Medjugorje. Tylko tyle, że nikt nie prowadzi pielgrzymek do piramid w Bośni i Hercegowinie, a do Medjugorje wielu ludzi zarabia na tym ogromne pieniądze. Czy to ludzka naiwność ich ciągnie w te miejsca? Czy nadzieja, która, jak to się mówi, podobno umiera ostatnia? Trudno powiedzieć. Ja jestem pewien. To miejsce warto odwiedzić. Niekoniecznie myślę, że powinniście wierzyć w to, że będziecie uzdrowieni, ale z całą pewnością będziecie zaskoczeni tym miejscem. Nie są to piramidy w Gizie w Egipcie, choć gdy się jest w piramidach w Gizie i spod piramidy Cheopsa, zza Sfinksa, widzicie ogromny napis McDonald's, będący raptem kilkadziesiąt metrów od was, to można być nawet oburzonym, a co najmniej rozczarowanym. Wysoko w Bośni i Hercegowinie otacza was przepiękny las, wspaniała roślinność i miejsce, które warto zobaczyć z wielu innych też powodów, nie tylko z powodu pięciu największych na świecie piramid. No, właściwie to dwóch największych na świecie i pięciu piramid w jednym kompleksie. Warto to miejsce zobaczyć, a wystarczy zboczyć z drogi do nas, do Sibenika, raptem o sto kilometrów. Z pewnością wydłużycie podróż o kilkanaście godzin, ale z całą pewnością przestaniecie orać drogi publiczne i międzynarodowe. Zaczniecie być prawdziwymi podróżnikami, którzy szukają w drodze również celu, a nie tylko samego celu. Bo tak, droga, szczególnie dla tych kwalifikowanych podróżników, często jest sama w sobie celem. Sprawmy, by była jakaś wyjątkowa. Zatem polecam. Piramidy w miejscowości Visoko w Bośni i Hercegowinie. Warto je odwiedzić. I warto wydłużyć sobie drogę nie przez Węgry, nie przez Austrię, tylko właśnie przez Bośnię, po to, by je zobaczyć. Szczególnie jak zakończycie rejs w Chorwacji albo wracać będziecie z wynajmowanego apartamentu, którego wynajem najczęściej też kończy się w sobotę rano. Zamiast jechać gdzieś W miejsca, które widział każdy? Jedźcie do miejsca, które widzieli nieliczni. Polecam serdecznie. No cóż, ja już serdecznie dziękuję słuchaczom za wysłuchanie tego podcastu. Mam nadzieję, że był relaksujący i też ciekawy. Jeśli Wam się podobał, polubcie go. Jeżeli nie chcecie przegapić innych naszych materiałów, zapraszam do podcastu Tajemnice Podróży i Legendy. Zapraszam do subskrypcji. Ale nie zapomnijcie o naszym głównym kanale Władcy Wiatrów. Ahoj, podróżnicy i żeglarze, kapitan Adam Jakubczak z pokładu jachtu na Morzu Adriatyckim.